Cześć! Witajcie w filmie, w którym szczegółowo przeanalizuję najnowsze zdjęcie z Jurassic World Rebirth, czyli nadchodzącego filmu, który swoją premierę będzie miał już 2 lipca tego roku. Pomysł na ten film sami wybraliście w ankiecie i na pewno w przyszłości takie ankiety się pojawią, ale pamiętajcie, że są one tylko dla subskrybentów tego kanału, a więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a teraz zaczynajmy! Zacznijmy od krótkiego omówienia samego zdjęcia. Ukazało one nam się w piątek. Widzimy na nim Scarlett Johansson wcielającą się w główną bohaterkę, czyli Zorę Bennett, wraz z Jonathanem Bailey'm, który zagra doktora Henry'ego Loomisa. Jak widzimy, Henry trzyma strzykawkę, którą pobiera prawdopodobnie DNA ze środka jaja, co może oznaczać, że to jajo należy do jednego z trzech najbardziej kolosalnych stworzeń. W tle widzimy ruiny, które widzieliśmy również na zdjęciach z planu filmowego, które dostaliśmy już kilka dobrych miesięcy temu. Widzimy również gniazdo, w którym znajduje się wcześniej wspomniane jajo. No dobra, jak już to zdjęcie mamy omówione, to przejdźmy sobie do analizy. Zacznijmy od chyba najciekawszej rzeczy na tym zdjęciu, czyli do jakiego gatunku należy to jajo. Jak już wcześniej wspominałem, najprawdopodobniej należy ono do jednego z trzech największych stworzeń tej tropikalnej biosfery równikowej. Z krótkiego zarysu fabuły, który wyszedł wraz z logiem i tytułem samego filmu, wiemy, że te kolosy trzymają klucz do leku, który uratuje ludzkości życie. Lek powstanie z DNA tych stworzeń, więc to dlatego dr Henry Loomis pobiera próbkę z tego jaja. No dobra, myślę, że na samym początku możemy wykluczyć tutaj mozazaura, wiadomo dlaczego. Chyba że te ruiny znajdują się pod wodą, ale to by kompletnie nie miało sensu. A więc zostaje nam największy gad latający oraz największy dinozaur. Z ostatnich plotek można wywnioskować, że największym dinozaurem będzie nowy w serii tytanozaur. Jednak go też możemy raczej wykluczyć ze względu na to, jak mało przestrzeni jest w tym miejscu, bo tytanozaur mierzył około 11 metrów długości i ponad 13 ton masy, a więc na pewno nie zmieściłby się w takim miejscu i nie założyłby tam gniazda. W takim przypadku jajo będzie należało do największego pterozaura, którym na 99% jest Quetzalcoatl. Warto tu jednak zaznaczyć, że Quetzalcoatl z Jurassic World Rebirth będzie sporo różnił się od tego, którego widzieliśmy w Jurassic World Dominion, a mianowicie będzie on od niego mniejszy oraz będzie wyglądał kompletnie inaczej, co może oznaczać, że Quetzal zmieściłby się w tych ruinach. Poza tym widzimy gniazdo, które jest bardzo podobne do tego, które widzimy w Jurassic World Dominion, kiedy to para Quetzalcoatlów założyło gniazdo na szczycie budynku World Trade Center. Było ono praktycznie w całości zrobione z suchych patyków i tak samo zbudowane jest gniazdo na zdjęciu, co jeszcze bardziej naprowadza nas na to, że to właśnie do Quetzalcoatla należy to gniazdo. Na fotografii widzimy również światło padające z góry na Loomisa, a także z tyłu za Zorą, którędy ten ogromny pterozaur mógłby wylatywać i wlatywać do gniazda.
Jednak ze względu na to, że w tym uniwersum siedzę dość długo, to wiem, że twórcy lubią nas zaskakiwać i może się na przykład okazać, że ekipa Zory się pomyliła, a to wcale nie jest jajo z żadnego z tych trzech najbardziej kolosalnych stworzeń i będzie to na przykład jajo jakiegoś hadrozaura czy ceratopsa. Jednak myślę, że taka ewentualność, tym bardziej w tym przypadku, jest mało prawdopodobna. No i to była moja pełna i szczegółowa analiza najnowszego zdjęcia z Jurassic World Rebirth. Jeżeli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji, bo lecimy po 500 subskrypcji do początku wakacji. I dajcie znać, co Wy sądzicie o tym zdjęciu w komentarzach. A ja się z Wami żegnam, więc trzymajcie się, do zobaczenia, na razie i cześć!